Film Michała Jacentego Sznajdera. Przepastny masyw Supramonte. Odcinek piąty. Gola di Gorroppu.
Ue ue fallu volcheddu, bau bau lu gatteddu, lu gatteddu bau bau e lu gattu faci miau, miau
Su Gorroppu, Gola di Gorroppu albo Gorroppu Gorge to różne włoskie określenia najpiękniejszego kanionu na Sardynii. Jest to najgłębszy i najdłuższy kanion w całej Europie. Leży w masywie Supramonte. Brama kanionu zaczyna się w miejscu, gdzie niemalże stykają się ze sobą dwie olbrzymie ściany skalne. Południowa z tysiąc sto czternastometrowym Monte Nercone oraz północna z tysiąc sześćdziesiąt trzymetrową kulminacją Monte Oddeu. W świetle porannego słońca odbija się biała trzykilometrowa urwista wapienna północna skała Monte Oddeu o wysokości czterystu metrów. Jak wszędzie na Sardynii jest to raj dla wspinaczy, pomimo że jest niebezpieczną skałą. Jaśniejsze, prostokątne plamy na grani to miejsca po nie tak dawno oderwanych blokach skalnych. Ciemniejsza grań to zabliźnione już czasem dawne osuwiska skalne. Podnóża ściany pokryte są kolczastą, gęstą i suchą makią. Na ścianie grani widoczne, ledwie do niej przyczepione wielkie kamienie, które niebawem spadną w dół. Grań Monte Oddeu ma wiele kulminacji. Unikalny kształt ma prawie pięćsetmetrowe Monte Tundu. Przestrzeń między łańcuchami Montano i Marino zajmuje głęboka dolina, dawniej użytkowana rolniczo, a dzisiaj przez właścicieli porzucona. To gospodarstwo zostało już dawno opuszczone. Pozostały tarasy służyły kiedyś rolnikom za ogródek uprawny. Tabliczka informuje, że ścieżka wiedzie do kanionu Gorroppu. Są różne pisownie wyrazu Gorroppu, na przykład jedno R i jedno P, a my wybraliśmy Gorroppu.
Autonomia sardyńska nie tylko ostrzega, że wizyta w okresie letnim w lesie może być niebezpieczna, ale także monitoruje ruch turystów w lasach. Turyści proszeni są o to, aby odnotować swój wstęp do lasów w lokalnym leśnictwie. Odległość do najbliższego sklepu, gdzie można nabyć jakikolwiek płyn, jest znaczna. Dlatego trzeba korzystać z naturalnej wody, która wypływa z wnętrza Supramonte. Ścieżka do kanionu ostro wije się do góry. Im wyżej wznosi się ścieżka w górę, tym krzewy są bardziej suche. Las zaczyna być niebezpiecznie suchy. Zrozumiałe staje się ostrzeżenie i zachęta do tego, aby turyści zgłaszali swój pobyt w lesie. Do kanionu wiedzie uciążliwa, długa, prawie sześciokilometrowa ścieżka przez kłujący burz. W czasie lipcowego upału dotarcie do kanionu pochłania nawet trzy godziny czasu. W dolinie od czasu do czasu widać potok Flumineddu, toczący leniwie turkusowe wody do morza. Flumineddu wypływa z kanionu Gorroppu. Grotołazi twierdzą, że rzeka Flumineddu wypływa z podziemnego, bardzo dużego i bardzo głębokiego jeziora. Nurkowie próbowali dotrzeć do jego dna, a dna nie było widać. Geolodzy twierdzą też, że większość rzek na Sardynii płynie pod ziemią. Sardynia to wyspa o bogatych formach krasowych. Woda wciąż nieustannie rzeźbi podziemne korytarze i jaskinie. Po intensywnym i wyczerpującym marszu ukazują się wrota kanionu. Nawet z niewielkiej odległości nie można dostrzec kanionu, ponieważ skrywa się on za wyłomami skalnymi. Teraz ścieżka ostro spada w dół. Zejście nie jest łatwe. Trzeba uważać, aby się nie potknąć i nie stoczyć na samo dno doliny. Duma rozpiera duszę, że mimo wielu trudów osiągnęliśmy Su Gorroppu. Stoimy u wrót kanionu. To, co w przewodnikach po kanionie nazywają ścieżką, w rzeczywistości jest przestrzenią zasypaną głazami skalnymi.
Trzeba niezwykłej siły i wiele czasu, aby pokonać choćby mały odcinek kamiennej ścieżki, a przejście nią wzdłuż całego kanionu to już poważny wyczyn. Ścieżkę podzielono na trzy części. Pierwsza dla zaawansowanych, druga dla wytrawnych turystów i trzecia dla wspinaczy. Pokonując nawet krótki odcinek drogi, trzeba odpocząć.
A immagine
Jeszcze tylko przejście przez wąską gardziel, znajdującą się między dwoma skałami, i już roztacza się zasadnicza część kanionu. Przejście pierwszego trzystumetrowego odcinka zabiera przynajmniej czterdzieści pięć minut. Wymagana jest dobra kondycja i zdrowe kolana. Ścieżka prowadzi przez rumowisko wypolerowanych przez wodę skał. Czerwone kropki namalowane na skałach wytyczają kierunek marszu. Nietrzymanie się tego prowizorycznego szlaku skutkuje dodatkowym trudem pokonywania głazów. W kanionie na dobre zadomowiły się oleandry. O skały odbija się wdzięczny śpiew ptaków. Po lewej i prawej stronie kanionu piętrzą się wysokie ściany skalne. Widać na nich oznaki zachodzących zjawisk krasowych. Pełno jest popękanych skał, a w ich środku jaskinie. W połowie wysokości ściany otwór do nowej jaskini. Czy została już zdobyta? Masyw Supramonte w swoim wnętrzu na pewno kryje mnóstwo nieodkrytych grot, jaskiń, stalaktytów i stalagmitów. Jest to miejsce trwających miliony lat zjawisk krasowych. W tej frontowej jaskini mógłby zmieścić się cały dom. Sardynia mogłaby stanowić pierwowzór dla wyspy Robinsona Crusoe. Właśnie ta jaskinia doskonale nadawałaby się na mieszkanie dla Robinsona. Jaskinie to dobre miejsce do schronienia się człowieka przed złymi warunkami atmosferycznymi. Kształt tej jaskini przedziwny, to jakby nos wychodzący z oczu. Rumowisko skalne jest wdzięcznym tematem dla kamerzysty. Niezależnie od tego, jak trzyma kamerę, zawsze wydaje się, że trzyma ją prawidłowo. Od tego miejsca ścieżka wydaje się łatwa. Nie mamy głazów, dlatego można szybko przesuwać się do przodu.
Przed nami gardło kanionu. Z prawej strony ściany łańcucha Monte Oddeu, a z lewej strony Nekera. Zainteresowanie wzbudza wielka jama, przypominająca gigantyczne ucho, w którym mógłby zmieścić się wielopiętrowy wieżowiec. Wewnątrz ucha skały imitują organy. Jest to raj dla ptaków. Przedziwne formy skalne wydają się trwać wiecznie, ale w rzeczywistości pyłek po pyłku, ziarnko po ziarnku, dzień po dniu zmienia się kształt kanionu. Ściana Nercone wznosi się majestatycznie, może nawet pięćset metrów do góry. Kamerą przybliżamy szczyt ściany, która pokazuje kolejne wyższe partie ścian skalnych. Wiedza na temat Gola di Gorroppu nie jest duża, co czyni, że opowiadane są o niej różne mity i baśnie. Choćby taki, że wpatrując się w biały dzień w niebo, w największym przewężeniu Su Gorroppu można dostrzec gwiazdy. O niezbadanych jaskiniach Supramonte krążą także niesłychane historie. Jedno jest jednak pewne, Su Gorroppu to olbrzymi ogród skalny. Zarówno krzewinki, jak i duże drzewa wyrastają prosto ze skał. Zadziwiające, skąd one czerpią wodę. Są niechybnym znakiem, że gdzieś pod tymi skałami, niezbadanymi korytarzykami krąży woda. Małe otwory prowadzą do wnętrza skały. Nie wiadomo, w jaki sposób łączą się większe korytarze. Sardynia jest miejscem, gdzie od wieków odkrywano i nadal będą odkrywane nowe przepiękne jaskinie. Gola di Gorroppu jest także miejscem występowania endemicznych gatunków roślin i zwierząt. Pobudzając wyobraźnię, można nadawać własne nazwy przedziwnym skałom. Na przykład ta skała wyobraża głowę jakiegoś opancerzonego dinozaura.
Su Gorroppu to miejsce nieustannej erozji wietrznej i wodnej. Także rośliny przyczyniają się do erozji. Niewiarygodne jest, że ten pokaźny dąb wyrasta z nagich skał. Widać, że ma tutaj doskonałe warunki rozwoju. Delikatne krzaki także dobrze mają się na pionowej skale. Z tej jaskini w porze deszczowej wypływa strumień wody. Nawet ta niewielka krzewinka znalazła sobie tutaj dogodne miejsce do wzrostu. Imponujący klif i zachwycająca piękność jest wynikiem procesu erozji trwającego tysiąclecia, którego głównym aktorem jest rzeka Flumineddu. Szerokość kanionu waha się od czterech do kilkudziesięciu metrów. Su Gorroppu zamieszkuje wiele endemicznych gatunków sardyńskich ptaków, jak na przykład piękny orlik. Idąc z kamienia na kamień, wybierając najlepszą drogę, to strategiczne decyzje, to jakby gra przyczynowo-skutkowa, w której każda pojedyncza decyzja ma wpływ na późniejsze skutki. Pokonawszy niewielki odcinek drogi, trzeba nieco odpocząć, napić się, bo przed nami jeszcze trudniejsza droga. Ci, którzy chcą iść dalej w kanion, muszą mieć sprzęt wspinaczkowy. Droga staje się coraz trudniejsza. Konieczne jest korzystanie ze sprzętu wspinaczkowego. W Su Gorroppu zamontowane są linki ułatwiające marsz turystom. Patrzymy w niebo. Szczelina w niebie przybiera różne dziwne kształty. Właśnie kształtem przypomina nieco kontynent Antarktydę. Po kilkudziesięciu metrach konieczny jest kolejny odpoczynek. Patrzymy w górę. Ze skał wystają głazy, które w każdej chwili mogą oderwać się i spaść w dół. Nie doszliśmy nawet do pierwszego jeziorka. Nie starczyło już siły. Pora wracać do wyjścia. Droga powrotna jest równie uciążliwa.
Wszystkie kamienie i głazy znajdujące się w kanionie Gorroppu są na swój sposób piękne. Każdy kształt można nazwać. Kanion Gorroppu to nie tylko skały. To wielki ogród skalny. Dostępny jest on dla turystów jedynie w okresie letnim. Jesienią, zimą i wiosną jest to miejsce raczej nieprzyjazne dla człowieka. Wyjście z Su Gorroppu także nie jest proste. Trzeba przeciskać się przez wąskie szczeliny skalne. Jeszcze ostatnie spojrzenie na kanion i wyruszamy w równie trudną drogę powrotną. Wciąż idziemy pomiędzy głazami skalnymi. Na szczęście tym razem płaską ścieżką kluczymy między skałami. Brakowało już wody, ale na szczęście między skałami jest ukryte źródełko z zimną wodą. Można się napić do woli, odświeżyć się i nieco wypocząć. Su Gorroppu jest jednym z najbardziej urzekających miejsc na Sardynii. Czeka nas długi, wyczerpujący marsz powrotny. Pobyt w Gola di Gorroppu dał się bardzo we znaki, co pewien czas trzeba odpocząć. Po drodze są ujęcia wodne, przy których turyści chętnie odpoczywają. Z dna doliny widać zawieszoną wysoko w górach Orientale Sardę.
Il domani ci appartiene, io vi chiedo il vostro coraggio.
Był to film Przepastny masyw Supramonte. Odcinek piąty. Gola di Gorroppu.
Benedetti alberi e fiori, luce chiara d'un nuovo maggio.